Hejka, hejka, pro elo zielo. Z tej strony znowu Grzelu. W kolejnym już, e, już nawet nie liczę, czwartym odcinku z serii The Elder Scrolls Morrowind. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku mieliśmy niezły rozpiździel tutaj w ruinach daedryckich, gdzie zostaliśmy sromotnie zmiażdżeni, ale nie pokonani. I w tym odcinku, a jeszcze wam zapomniałem powiedzieć, tu wrócę, tu wrócę, przyjdę się zemścić. Wrócę, może nie w tym odcinku, może nie w następnym, może nie za sto, ale tu wrócę. W dzisiejszym odcinku sobie zrobimy dalej kościura głównego. To będzie w Balmorze, tak myślę. I też tak myślę, że do, do Balmory pójdę poza kamerą, ponieważ tą drogę już przebyłem. Tak więc chociaż... No dobra, to już tutaj to nie będziemy kombinować z cięciami. Zauważyłem też, że... Oj, tam już Balmorę chyba widać. Nie, nie widać Balmory. Myślałem, że utknąłem. Quick save. Że za cicho dawałem muzykę w, z gry, a teraz pewnie będzie za głośno. Ale to już u mnie typowe. No, tam jakoś się idzie. Kurde, tak idę zadowolony z siebie, a H P mam dziesięć. Słabo. Very bad. But. Tam te ruiny dalej, no, w które byliśmy w drugim odcineczku. I nic ciekawego tam nie było. Tak więc nie, nie wrócę tam. Bynajmniej nie na razie. Poza szmaragdem i nic nie było tam ciekawego, więc bye bye. Ale chyba pójdziemy w zupełnie odmienną stronę z tego, co pamiętam. Gdzie tu jest tab? O. Trochę pobiegniemy na takim wi- widoku. Ups. Hops. Hops. Się to się zastanawiam, po co mi łuk jest potrzebny. A to jest genialne. Oj, oj. Jest tarcza? Nagle jest łuk. Gdzie się podziała tarcza? Jest tarcza, gdzie się podział łuk? Jest włócznia. Gdzie się podziała tarcza?
Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Szybki koleś. Ale kawał miecza przynajmniej mam. Mm, przyzwyczajony jestem, do, że w Skyrimie się przewija rolką widok postaci. Jestem nawiedzanym jednym spośród tysięcy Dagotur. Szósty... A ty, co ja robię? Szósty ród? A ja sprowokowałem cię. Wow. Ty mnie będziesz bił? Koleś, ty nie wiesz, z kim zaczynasz. Jak ja jeszcze sobie łyknę alkoholu. Nie sztylet. Give me Claymore. I, I must more. I need more damage. No, jak mi nie pozwolicie zajrzeć. E, do gildii magów. Dobra, no problem. Będzie... A ja was cię miałem koleś przeszukać, tak idę. Nic ciekawego. W sumie to ten Claymore jest dość fajny. Fajnie się z nim hasa. Tu jest gildia magów. What's the matter? Fuck off. Troszkę ściszyć. A, no. A. To mnie kompletnie zagłuszało. Nie lubię czegoś takiego. Boże, ty masz ryj jak koń. Bez urazy dla konia. Misja. A gdzie on jest? Na południe od Pelagiad. Dobra, to idziemy do tego Pelagiad. Tak, gdzie to Pelagiad jest? To podejrzewam, że będzie bliżej e, tego. E, Seyda Neen. To sobie śmigniemy łazikiem do Seyda Neen. Czyli do naszej wioski startowej. E, w poprzednim odcinku mówiłem, że będę nagrywał Fallouta. To to będzie czwarty odcinek z Morrowinda. I następny chyba wrzucę Fallouta albo Mount and Blade'a przed piątym z Morrowinda.
I zacznę od Fallouta. No, od której części? Tu się pojawia dylemat. Od której części Fallouta zacząć? Dobra, pomyślę, to wam powiem. Sam, sam nie wiem. Czekajcie, do wyzdrowienia. Żeby nas żadne ścierwo nie z... O, no, ładnie. Żeby nas z powrotem to ścierwo z Mrocznego Bractwa nie zaatakowało. Tam są bagna, widzę jakieś. Tam jest koniec, horyzont. W sumie to kiedyś taka mała zabawna anegdotka z Lubkiem z kanału Polska Post- Postapokalipsa. Fallout też będzie z postapokalipsy tam. Możecie do niego zajrzeć. E, ale kontynuując, mieliśmy za zamiar zrobić, oj, nie gryź mnie śmieć, zrobić moda do Morrowinda, takiego dodającego nową wyspę, nową fabułę w ogóle. Nie wyszło nam to, bo porwaliśmy się od razu na zbyt duży chyba projekt. Znaczy się, mapa jest skończona do tego moda, gdzieś ją mam na komputerze. Ja miałem robić mapę, a Lubek fabułę. No i coś tam na mnie pykło z tym. W sumie to może to dokończymy jakoś, nie wiem, nie wiem. Co to jest? Kaguti, boże, Kaguti chyba. Kurde, znowu nie włączyłem stopera. Guar. Nie wiem, ale dość szybko padło, co to było, to padło dość szybko. O, staw. W stawie nic nie ma. Dobra, tam jest z dwadzieścia... Nie, przyjmiemy, że trwało piętnaście minut. O. Jeszcze dziesięć. Muszę to jakoś racjonalnie montować. Tak, tak. Nagrywam za długie, potem to się osiem lat renderuje. A tam dalej te ruiny pieprzone na horyzoncie. Potem to się osiem lat renderuje. Ja mam komputer na noc włączony i spać potem nie można. <laughs> Taki, taki cykl już się zaczyna robić, już to zauważyłem. Bach, przychodzę ze szkoły, lekcje, coś tam, coś tam porobić, pomóc w domu, coś ten. Z kumplami pogadać, bach, przychodzę, kręcimy Morrowinda. Bach, na noc zrobimy renderowanie. I znowu rano o szóstej. Wstaję niewyspany. Oj, jaskinia jakaś. Pal licho, wątek główny, idziemy do jaskini. Będziemy się śpieszyć tam z jaskiniami jakimiś, coś tam. Nie, spokojnie. Mamy czas. Nic nas nie goni, czas nas nie goni, nie mamy terminów. Tak jak mówiłem, ta seria może mieć miliard odcinków. Będzie nagrywana, dopóki albo mi się nie znudzi, albo wam. A jeśli mi się znudzi, to nie będę jej zakończał, tylko zawieszę. No, znając życie, to znowu potem będę miał ochotę grać w Skyrim, e, w Skyrim, w Morrowinda. I tak jest zawsze. Co, jeszcze głupcze do mnie mówisz? Nikczemny kuglarzu. Tutaj co chwilę trzeba zapisywać. Jeszcze jakiś psychopata wyskoczy i... Wow. Wow, ty masz... O, ty masz topora, koleś. Szybko, mikstura, whatever. Klasyczne przywrócenie zdrowia. Przyda się. Trochę odejść trzeba od noba. Wow. Wow. Pierwszy raz zginąłem. Czuję się zawiedzony. Oszukany. Ale zgnoję go, zgnoję go. Bo już pierwszy raz widzę ekran wczytywania. To straszne. Bone Lord Ogrim. Po cichutku. Ej, bo ja mam jakiś zwój z popielenia. Oj. Ło, takiego ciosa on tarczą zablokował. Dobry jest. I dlatego właśnie się przydaje tarcza. Jeszcze weźmiemy sobie małe przywrócenie zdrowia.
Oj, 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 to się robi słabo. Skoma. Nie wiem, co to jest, jakiś alkohol. Też łyknę. Bo dlaczego by nie? Przywrócenie kondycji. Też łyknę. Mam jeszcze ten zwój spopielenia. W sumie to jeszcze mogę go użyć. Oj, oj. Słabo. Bardzo słabo. W sumie to ja go mogę spieścić tymi zwojami. I to wcale nie jest głupi pomysł. Bo ten jego topór to... O, topór. Młot bojowy, oczywiście. Wcale nie wiem, co gadam. Dobra, koleś. Let's rock! Wow, wow. Oj, co jest? Czemu? Czemu? Co? Why? Leo, why? Dlaczego to tak się stało? Przecież ja zamieniałem sobie ładnie na magię, a tu co? Tu dupa, że tak powiem brzydko. Samą tarczę mi wyjął. Tarczą to sobie możesz w tą przysłowiową dół wsadzić. No i koleś mocny jest. O, ten, nie, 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 ten, ten koleś mnie przeraża. Jakiś alkohol może, może pomoże. Nie, ten alkohol mi chyba tylko zaszkodził. Że niezwinności inteligencji. Dobra, ostatnia próba. Jak cwela nie zjadę, to nie ma sensu takie bara, bara, bara. W sumie to spróbuję z tarczą. Może coś ta tarcza przyblokuje. A może i nie. Zaraz zobaczymy, to już odcinek będzie pięćdziesięciominutowy. Dobra, niech będzie ten miecz błyskawic. Zobaczymy. Wow, wow. Tutaj critical hit wchodzą, widzę. Blokuj tarcza!
Powiem wam tak, fajnie, że mi wzrósł ten pancerz, ale co mi, co mi po tym? Oj, już po mnie. Skoro ja go nie mogę zjechać. Oj, dziękuję. Nie, nie, mę-, nie męczymy się z typem. Nie ma sensu. Że tak powiem, wracamy. <laughs> Widzę to po raz czwarty. Już miał być tak... Kurwa, co się dzieje? Rzeczki latają. Nie, nie ma sensu. Jak widać, jeszcze nie mamy pro E Q. Bynajmniej pro broni, bo z stalowym Claymorem to ja mu mogę co najwyżej posmyrać. Albo go połechtać. Kurde, miałem iść do tej jaskini, wątek główny robi coś ten, coś ten. To nie, bo znowu Grzelu się musi wpieprzyć. Po, po co robić wątek główny? No ale w sumie tak, to jest gra R P G, więc tu wszystko zależy ode mnie, tak? Ja, ja, ja tu jestem masterem. Tu mam master plan. Tam mnie kusi, żeby iść, ale tam nie pójdę. Z tobą nie gadam. Boże, jak tu jest pięknie. Teraz sobie wyobrażam Morrowinda na tym y, silniku Skyrima. Wow, to by było piękne. W sumie to tak zrobią pewnie, ale... Kolejna jaskinia. Boże drogi. Adanu Muchan. To może tu nam się poszczęści, bo tam to było raczej lipnie. Znowu i wątek główny zostawimy, tak jest. Zabezpieczone pułapką, powiadacie. A ja mam coś takiego jak sonda. Tylko gdzie ona jest? Tu jest. No. Rozbrajaj. Bitch, please. Tak, ale trochę długo to trwało. Mogło być zdecydowanie szybciej, panowie. Wpadamy. U. Okej, jesteśmy z powrotem. Musiałem zrobić krótkie cięcie, bo coś mi wypadło gdzieś wyjść i dzień później powracam do nagrywania, ale tutaj widzę, mamy ciężką sytuację. Tu jest koleś i tutaj Kaguti. Nie, Ogar.
Nie, nie, ty mnie nie atakujesz, tak? Czy się zbagowałeś? Nie. Ty się zbagowałeś, a ona mnie atakuje. Dobra, luzik. Mogę tam skoczyć? Wow! Postać mi się zbagowała. Nie no, już się wystraszyłem. Dobra. A dobra, ty się zbagowałeś, tam siedź. Spróbuję te drzwi rozbroić. jedenaście wykorzystań, może być ciężko. Nie udało, nie udało, nie udało, nie udało. Udało. Oj. Yo, motherfucker! Oj, dwóch naraz. Tak, się chcecie ze mną zabawiać? Dobra. Se łyknę przywrócenie zdrowia i przywrócenie kondycji. Wow. Kolesiuwa, nie pozwalaj sobie. A ty nie ogar też. No. Kurde, co za dużo to niezdrowo. Czuję, że trochę za głośno dałem głośność. Co tam stękasz? Dobra, obskoczymy tę jaskinię i kończymy odcinek, bo przeglądałem, to trochę długie wyjdzie, ale znowu coś to będzie oscylowało w granicach pół godziny. O, znowu nie ogar. Nie, bo on mi dość sporo odejmuje. No. To, że się ładunki kończą, może być ciężko. Trzeba już nad jakąś bronią myśleć. Dobra, najpierw idziemy prosto, potem się pójdzie na bok. Kurde, odcinek miał być taki fajny, miało być... Ups. Nienawidzę z takimi walczyć, którzy biją z pięści, bo raz trafiam i się zaraz wyłożę. O ile trafiam. Nie, nie trafiam. Sześć sztuk, dawaj. Solny ryż i to. Oj, ty już masz chitynową maczugę.
Nie to, nie to, nie to. Nie to. To. Gin. Now you die. No jest pięknie. Trochę sobie zrobiłem postać z zamierzeniem na tarczę, a to może być różnie. Widzę, że dwuręcznie się lepiej sprawuje. Może mam za mało umiejętności w tarczę punktów. Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Tu jest coś. Dobra, to teraz idziemy. Jajko! To teraz idziemy szybko oblukać tam sprawy, jak się mają. No, już myślałem, że się zlagowałem. Cały czas niepokojąca muzyczka. Nie ogar. Usuń te zwłoki. Tylko drzwi. Wow. To jest piękne, tyle. Prawie całe H P na strzała. Ach. Morrowind jest piękny. Resztę tego kolesia. A to kolejna jaskinia przemytników jest. Się gdzieś chowają po kątach. Albo bandyci jacyś. Nie wiem, wiem, że byli cięcy. A, już może. Hmm, poziom zabezpieczeń dwadzieścia. No, to się udało, jeszcze tylko sonda. sześć wykorzystań, wątpię, żeby starczyło. O, jest już zużyta, dziękuję. Dobra, otwieramy. Ryzyk fizyk. Może nie będzie nic strasznego. A może będzie. Oj, by... Eee, to taki efekt słaby. No i same książki. Pff. W sumie to mi je dajcie. To sprzedam w księgarni może. Trochę golda przynajmniej wpadnie. A nie, tak. Za mało kasy mamy. Ile jeszcze mamy kasy tak zresztą? E, pół tysiąca. Kolejna pułapka. Kolejne otwieranie. Uda się albo się nie uda. Uda się. dwadzieścia pięć sztuk złota. To jest zamknięte. To tu się szybciutko powinno otworzyć. To jest pięć i mikstura. Jakaś duże przywrócenie zwinności się przyda. Gdzie są wrogowie?
A jak ładnie, to też się sprzeda w księgarni. Popielna bulwa, to mi się nie przyda. A przynajmniej jedna jaskinia, którą spenetrowaliśmy dogłębnie i całą. Przy tym nie ginąc. Jestem z siebie dumny. Tego ogara jeszcze tam trzeba tylko zaciukać. To przez ciebie nie mogę spać. Tylko ty się zbagowałeś. Zlagowany cwelu. Come on, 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 come on. Come on. Come on. No, już się wystraszyłem, że znowu crashuje. No i ten M G E bywa różny. Dobra. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie odcinka już chyba czwartego z serii The Elder Scrolls trzy Morrowind. I zapraszam do następnych odcinków z tejże serii, tudzież Fallouta. Zobaczymy. Jeszcze wczytywanie obszaru. Tak więc dzięki, trzymajcie się, cześć.